Nowa wersja Minecraft Preview jeden kropka dwadzieścia kropka dziesięć kropka dwadzieścia właśnie została wydana. I co ciekawe, pojawiło się w niej coś, na co gracze Minecraft Bedrock czekali już od dawna. Drogi widzu, zostaw proszę łapkę w górę pod tym przeglądem, a będzie to dla mnie znak, że warto stworzyć wielki przegląd aktualizacji szlaków i opowieści na tym kanale. A teraz zapraszam was wszystkich do oglądania. Zacznijmy od czegoś mocnego, a mianowicie od pojawienia się nowej funkcji, jaką jest czołganie się. Aby rozpocząć tę czynność, należy znaleźć się w miejscu o wysokości jednego bloku. Najprościej jest to zrobić przy użyciu zapadni w następujący sposób, chociaż wpłynięcie do takiej dziury również zadziała. Animacja czołgania się nie jest niczym innym jak po prostu animacja pływania. Oczywiście prędkość, z jaką porusza się gracz podczas czołgania, jest równa tej, z jaką porusza się podczas skradania. Aby przestać się czołgać, wystarczy po prostu opuścić miejsce o wysokości jednego bloku. Jednak warto zaznaczyć, że jeśli gracz wyczołga się do wody, to zacznie on pływać, czyli animacja się nawet nie zmieni. Tę funkcję, jak i kilka kolejnych, możemy przetestować dopiero po włączeniu eksperymentów za to odpowiedzialnych, czyli w tym przypadku skradanie się i czołganie. Zostało wprowadzonych jeszcze kilka zmian uzależnionych od właśnie tego przełącznika. Model postaci gracza jest od teraz wyśrodkowany względem pola kolizji, kiedy jest w trakcie pływania. Gracz nie może się już skradać podczas jazdy, kiedy wjedzie w zbyt niskie miejsce. Wszystkie pociski wystrzelone przez gracza podczas pływania, szybowania oraz skradania będą się od teraz poprawnie pojawiały. Zostało również naprawione spożycie jedzenia podczas odbywania tych czynności. Od teraz gracz nie zostanie popchnięty przez blok, który wymusi na nim skradanie się. Również zostało naprawione automatyczne skradanie się, aby nie działało ono tak samo jak trzymanie klawisza odpowiedzialnego właśnie za kucanie. Wieśniak z profesją rolnika nauczył się uprawiać nowe rośliny. Mam oczywiście na myśli kwiat pochodni oraz dzbanecznik. Wieśniak po otrzymaniu ich nasion znajdzie miejsce na polu uprawnym i je zasadzi. Nie może on jednak zbierać wyrośniętych starożytnych kwiatów. Dzikie konie, osły lub muły podążają od teraz za graczem trzymającym w ręce złotą marchewkę, złote jabłko lub zaczarowane złote jabłko. Dzikie lamy natomiast podążają za graczem, który trzyma w ręce belę siana. I uwaga, teraz coś mocnego. Łopata została usunięta z przepisu na łódkę, a to oznacza, że od teraz gracze Bedrocka zaoszczędzą mnóstwo czasu i surowców na stworzenie ich. I przy okazji gracze Javy mają od teraz o jeden powód mniej do obrażania graczy Bedrocka. Nie można od teraz przerobić pajęczyny na nici. Zombie wieśniak, który trzymał w ręce jakiś przedmiot, od teraz upuści go, kiedy zostanie wyleczony.
Dzban stworzony z co najmniej jednego odłamka ceramiki wyświetla od teraz nazwy odłamków, z jakich się składa, po najechaniu na niego kursorem. Jak dobrze pamiętacie, beczkę na wersji Bedrock Edition wytwarzało się w następujący sposób, co nie było spójne z wersją Java. Dlatego receptura na wytworzenie beczki została zaktualizowana i zamiast patyków od teraz należy użyć drewnianych półbloków. Mamy również zmianę dotyczącą starożytnego miasta, a mianowicie od teraz wypolerowany bazalt oraz kafelki z deepslate'u nie mogą być zastąpione skalkiem podczas generowania świata, a wypolerowany deepslate wręcz przeciwnie. Od teraz może zostać zastąpiony przez skalk. Gracze w trybie przygodowym nie mogą wchodzić w interakcję z rzeźbioną biblioteczką. Tekstura wody w kotle ma od teraz poprawny kolor. Blok dźwiękowy umieszczony na glebie dusz wydaje od teraz dźwięki harfy zamiast dźwięku werbli, jak było to wcześniej. Łopata nie może od teraz wydobywać utwardzonego błota tak szybko, jak robi to kilof. Moim zdaniem powinno to zostać tak jak było, czyli łopata na równi z kilofem. Umieszczenie bloków na wysokiej trawie lub warstwie śniegu skutkuje od teraz ich poprawnym postawieniem. Tarcze nie migoczą już, kiedy są trzymane w obu rękach naraz przy włączonej funkcji śledzenia promieni, czyli ray tracing. Dźwięki do skoku wielbłąda są od teraz odtwarzane jednorazowo, zamiast kilkukrotnie podczas jednego doskoku. Naprawiono problem, przez który efekt wzmocnienia skoku nie działał na kostki magmy. Pozycja kamery gracza wpływa od teraz na słyszalność dźwięków w grze. Ma to przede wszystkim poprawić doznania dźwiękowe podczas rozgrywki. Trójzęby zaklęte na lojalność będą od teraz poprawnie wracały w kierunku gracza. A teraz przedstawię czynności, rzeczy i moby, które są od tej wersji wykrywane przez czujniki skalku. Ładowanie kotwicy odrodzenia. Umieszczenie, obracanie lub usuwanie przedmiotu w ramce lub jej świecącym wariancie. Skrobanie lub nakładanie miodu na bloki miedzi. Przełączanie detektora światła dziennego. Dodanie jedzenia do ogniska. Dodanie lub usunięcie płyty muzycznej z szafy grającej. Przemiana błota w glinę. Zbieranie słodkich jagód. Umieszczanie oczu kresów w ramie portalu. Wchodzenie i wychodzenie pszczół z ula. Interakcja z kompostownikiem. Przywiązywanie lub odwiązywanie linki z płota. Śmierć owcy. Zbieranie świecących jagód. Przemiana pola uprawnego w blok ziemi. Umieszczenie jajka spawnującego w spawnerze. Użycie motyki na zakorzenionej ziemi. Tworzenie ścieżek. Umieszczanie drzwi oraz sadzenie nasion. Jak widać, wersja ta jest całkiem pokaźna. Dlatego jeśli chcesz docenić moją pracę włożoną w ten przegląd, to walnij proszę łapę w górę. Wielkie dzięki, trzymaj się i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!